Słyszysz tę wstawkę? To oznacza, że jestem na wakacjach, ale nie chcę was zawieść, więc filmy dalej będą pojawiały się codziennie. Wyniki z poprzedniego odcinka znajdziesz na Discordzie, do którego link masz w opisie. No i co, jeżeli chcesz wziąć udział w dzisiejszym konkursie, w dzisiejszym kalendarzu, to łapka w górę pod tym filmem, subskrypcja na moim kanale i komentarz z hasłem podanym podczas filmu. Wy jeśli chcecie sprawdzić, co się u mnie dzieje, zaglądajcie na Instagrama, a ja życzę wam miłego oglądania. Płaciłem na CSGO Skinsa 45 zł. No i spróbujemy z tej właśnie kwoty zrobić kosę. Jest to challenge, no już dosyć oklepany, ale wydaje mi się, że dalej przyjemny dla was do oglądania. No i oczywiście, na wstępie pamiętajcie, że w tym właśnie miejscu wpisywać sobie kodzik GENETIC po darmowe 10% bonusu do depozytu, 2 zł 10 groszy na start. No i w tym momencie macie jeszcze na ekranie giveawaye dostępne, czyli macie tutaj 200, no 300 można powiedzieć złotych przy wpłacie 30 zł. Bierzcie udział w każdym z tych giveawayów. Tutaj mam 50 osób, tutaj mamy 48, tutaj tylko dwie, a tutaj 10. No zawsze jest to jakiś cashback. Przegracie sobie 8,40, zawsze dostajecie dodatkowe 5 zł, jeżeli uda wam się to zgarnąć. Więc wydaje mi się, że całkiem spoko opcja, a my w tym momencie przejdźmy do Forgotten Case'a. 13 zł, lecimy pierwsze otwarcie, Pit Viper, Grim i Torque. To nie jest najlepszy drop. Ile my z tego mamy? Nie no, w sumie 14 zł, no okej. Pamiętajcie, że tutaj na takich challenge'ach to tutaj liczy się każdy grosz i liczy się każde otwarcie. Jeszcze raz to przyciśniemy i od razu potem przejdziemy sobie na jakieś case battle. Oczywiście tańsze case battle, bo pieniędzy też nie mamy za dużo. 5 zł, 33 zł nam zostaje. No i zróbmy sobie jakiegoś case battle'a, zadajmy na to 10 zł. Anime case, on jest całkiem spoko, Ultra Case też jest całkiem spoko, Chocolate Case to moja ulubiona skrzynka. No i zróbmy to sobie na 3 osoby na trybie Underdog, bo ostatnio jeśli mam być 4, to trochę farta na tym CSGO Skinsie mi zabrało. No ale po tym dropie Howla, który widzicie właśnie teraz w karcie, no to chyba nic dziwnego. No i zaczynamy, pierwsza skrzynka. Nie wygrywamy. Nie wygrywamy aktualnie, ale może druga skrzynka przyniesie nam coś lepszego, no i przynosi nam coś lepszego, bo aktualnie jesteśmy na przewadze. No i zobaczymy, Sepius nie traf nic, no i Sepius... Okej, no 4 dyszki, no po prostu 4 dyszki, no mamy profit, jestem z tego bardzo zadowolony. I zróbmy to sobie jeszcze raz na 3 graczy, tym razem na trybie standardowym. Jeżeli to nam nie wyjdzie, to tak właściwie będziemy w punkcie wyjścia, no ale zobaczymy. Miejmy nadzieję, że nam to wyjdzie, te chocolate case'y w poprzednim otwarciu całkiem spoko oddały. Może teraz jeszcze trafimy jakiegoś, kurczę, oj, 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 <laughs> no nie, raczej nic nie trafimy, raczej nic nie trafimy, trzeba było zostać po prostu przy tym underdogu. Chociaż w tym momencie nie wiem, czy nawet underdog by nam pomógł. No ale naklejka za 35 zł.
I jeszcze Mortis ze skrzynki za bodajże 2 czy 3 złote. No to jest naprawdę potężny drop. To jest naprawdę, naprawdę potężny drop. Ale tego battla przegrywamy 80 zł. To nas z pewnością by przybliżyło dosyć mocno do kosy. Niestety jednak tak się właśnie nie dzieje. Plug Case, Neon Case 17 zł. Dosyć gruby battle jak na nasz dzisiejszy balans. No i spróbujemy to zrobić sobie na dwie osoby na trybie standardowym. Zobaczymy, może ktoś do nas dobije. A jeżeli nie, to weźmiemy sobie na przykład bota Alexa, albo czemu nie. Lecimy z botem Alexem. No i pierwsza skrzynka, daj coś ciekawego. No, nic ciekawego co to nie jest, jeżeli mamy 4, 4,50. Druga skrzynka, może teraz. No i okej, wygraliśmy to, tylko że to nawet nie jest profit. Zróbmy to sobie jeszcze raz. Jeżeli to nam nie wyjdzie, to wydaje mi się, że będziemy musieli ukleić jakiegoś dłuższego battla za cały nasz balans. Bot i sam, oj, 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 no to ja już mogę się przyżegnać. Ja już wiem, że ten battle skończy się na pewno porażką dla mnie. No i lecimy, druga skrzynka, Neon Case. No i patrzcie, co on trafia. Patrzcie, co on trafia. No to było pewne, no dostajesz bota i... O kurde, my to wygraliśmy, naprawdę o grosze. O ile? O 9 groszy? Spoko, szanuję, chętnie przygarnę, ale tego się nie spodziewałem. Jeżeli ja widzę bota i samu w moim case battlu, to ja już wiem, że ten battle nie może się skończyć zbyt pozytywnie. Lecimy bot Michael, bot Adrian i lecimy z tym. Underdog. Nie możemy nic trafiać. No tak. Okej, szczerze wygrywamy. Tylko nie... Nic mi nie da. Mamy to. Mamy to, mamy to, mamy to. Ej, to był mega dobry case battle, tak szczerze. Mega dobrze to wszystko wyszło. To zróbmy to sobie jeszcze raz, tylko że dublując wszystkie skrzynki i na dwie osoby na trybie klasycznym. No i teraz te See Ya Later, albo coś ciekawego. Okej, to kosztuje już naście złotych, już się dowiedziałem, tylko że fosfor kosztuje 21, co jest dla nas dosyć problematyczne. No i to też nie jest drogi skin, no. No musi coś dać, no daj tego fosfora teraz mi. Okej. Okej, okej, okej. Mało nam brakuje. Naprawdę mało nam brakuje. Czy damy radę? Dajemy radę. Dajemy radę, to jest na pewno nasze. I mamy 70, 120 zł już. Ej, to jest 8 tych profitu. To jest już 8 tych profitu. Sprawdźmy, ile my zrobiliśmy. My zrobiliśmy sobie, kurczę, akacza ładnego z tego, albo akacza nawet Asimov z tego. Bardzo spoko wynik. No to co? Wydaje mi się, że teraz pozostało tylko zdobyć kosę. Lecimy dwie skrzyneczki AWP na trzy osoby na trybie Underdog. Jeszcze raz, te trzy osoby na Underdogu całkiem wychodziły. No i jeżeli to nie wyjdzie, to pokusimy się o jakiegoś battla za 5 dyszek na przykład. Może 3 skrzynki AWP, bo te skrzynki akurat bardzo, bardzo lubię. No i później zrobimy all-ina, ale my nastawiamy się na wygraną, chociaż tak póki co to nie wygląda. Tryb klasyczny jak najbardziej by oddał, ale zobaczmy, druga skrzynka. No i na pewno tego nie wygraliśmy.
Oj, ładnie by oddał ten battle, naprawdę ładnie by oddał ten battle. Dobra, robimy trzy skrzynki. Trzy osoby jeszcze raz na... Nie, dobra, dwie osoby na underdogu, bo w poprzednim battle fajnie oddało, jeżeli to nie wyjdzie, to lecimy po prostu all in. No coś tam... Coś ta kosa nam nie wychodzi ostatnio. Coś ta kosa nam nie wychodzi ostatnio. Vintes. Oj, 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 to znowu nie jest dobry start. Stratni jesteśmy 2 złote. No i jazda dalej. No Pit Viper, no Pit Viper, gdy... Nie no, my jeszcze Atheris trafiamy, no kurwa, traf coś. Nie, no to nie jest wystarczająco, to nie jest wystarczająco. No i znowu ten battle by oddał naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Ale nie oddaje. Ale po prostu kuźwa nie oddaje. Dobra, toolbox, gold case, plug case i jeszcze to. I do tego zostaje nam 4 zł na na przykład skrzyneczkę medium case. Chociaż może ten ultra? Nie, na ultra nam nie starczy. No dobra, no to medium. Robimy to na 3 osoby na trybie underdog jeszcze raz. Bo ja myślę, że moje szczęście się już naprawdę wyczerpało i miejmy nadzieję, że uda nam się z tego zrobić może nawet kosę. No bo z tego co widzę, to w tych skrzyneczkach łatwo o kosę. Lecimy. No i to nie jest start, którego oczekujemy. To nie jest start, którego oczekujemy. Znowu wygrywamy. Emily, Alex, trafcie coś. No i nie, no my znowu trafiamy. No my znowu kurwa trafiamy, bot Emily. Postaraj się. Raz w życiu. Raz w życiu się kurwa postaraj. Dobra, i o to chodzi. I teraz to przetrzymajmy. Nic po lewo. Okej. Okej. I ostatnia skrzynka, nic po lewo. Mamy to. Mamy to. Ej, 140 zł. My już jesteśmy stówę na proficie. Dobra, ja myślę, że żeby przyspieszyć tempo dzisiejszego odcinka, powinniśmy polecieć w nieco bardziej ryzykowne skrzynki, żebyście tutaj zaraz nie zasnęli. I lecimy na dwie osoby na trybie klasycznym battle za 70 zł z 40 tak naprawdę. Bot Alex. Bot Alex był ze mną całkiem, całkiem, całkiem miły był dla mnie, no. Zobaczymy, jak będzie dalej. Guardian to na pewno nie jest miły drop dla mnie. Gigabuła, Hole i Striking Ninja jako kolejne skrzynki. Okej, Slate z kolei bardzo spoko dropik. No i lecimy z Howlem teraz. Howl musi nam coś dać. No nie wiem, to jest drogie, to jest drogie. Te oczy kosztują 31 zł. Ostatnia skrzynka. No i niestety tego battla kończymy na zdecydowanej pozycji przegranego. Usuwamy Striking Ninja, dodajmy sobie zamiast tego na przykład AWP, usuńmy Howl Case'a, zamiast tego dodajmy sobie na przykład Survivala. No i lecimy z tym na trzy osoby tryb standardowy. Jest to nasza ostatnia deska ratunku o kosę, po kosę, o kosę. Jakkolwiek wolicie mówić. Adrian i Rosso. Adrian, nie trafiaj nic, albo trafiaj gorzej ode mnie. No i w tym momencie Rosso już zaczyna 35 zł, się chłop kurwa nachapał. Druga skrzynka, no i chłop się kurwa dalej chapie. Dobra, AWP. Asimov w tym momencie bank.
Ateris, no kurwa, no typ nie przestaje dropić. Typ nie przestaje dropić. No nie ma dzisiaj czutki, no nie ma dzisiaj czutki. No gdybyśmy zrobili tutaj underdoga, to by było naprawdę świetnie, ale w dzisiejszym odcinku to było na tyle. Dzięki za oglądanie, elo.